Spektakl dobiegł już końca. W naszym prowizorycznym studiu gość bardzo specjalny, reżyser spekta- spektaklu, pan Paweł Szkotak. Witam serdecznie.
Witam również.
Panie Pawle, pierwsze, pierwsze pytanie, takie bardzo na gorąco. Jak po tych dwóch spektaklach w Londynie? Widziałam, że publiczność, publiczności w, w trakcie spektaklu wręcz przybywało, nikt nie odchodził. Trzy razy bito brawo aktorom na koniec. Zadowolony jest pan z takiego, z takiego wyniku?
No to jest bardzo specyficzna publiczność w Londynie, bardzo dobra, bardzo wyedukowana. Myślę, że taka publiczność, która też dobrze bardzo zna się na teatrze, specjalne miejsce, bardzo prestiżowe, National Theatre, takie miejsce, do którego się chętnie chodzi, tutaj się spędza czas, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Myślę, że też mamy tutaj swoją publiczność, gramy czternasty raz w Londynie, rok po roku, siódmy raz w National. W Londynie, jak wiadomo, mieszka mnóstwo Polaków, część z nich zna Stanisława Lema, sporo Anglików także czyta te książki, zna tego autora, także jesteśmy bardzo zadowoleni, że mieliśmy szansę tutaj zacząć nasze europejskie tournée.
Mhm. Inspiracją dla stworzonego przez, dla stworzonego przez pana spektaklu jest właśnie proza Stanisława Lema. Lem starał się nam powiedzieć, że im bardziej rozwija się cywilizacja, tym bardziej ograniczony jest gatunek ludzki. Proszę powiedzieć, czy jako artysta, jako reżyser, ale też jako człowiek rzeczywiście dostrzega pan to na co dzień?
Na pewno tak, my już sobie nie potrafimy wyobrazić życia bez telefonów komórkowych, bez G P S-u, który nam mówi, którą stronę mamy jechać i ten proces będzie się rozwijał coraz bardziej. Wczoraj widziałem w internecie komputera, z który gra na skrzypcach. Myślę, że to jest nasza przyszłość. Oczywiście ta przyszłość ma dwie różne strony. Jedna jest bardzo pozytywna, czyli pomoc, czyli opieka, czyli współdziałanie. Druga to jest rodzaj znaku zapytania, zastanowienia, czy aby nie tracimy swojej samodzielności, czy aby nie tracimy swojej tożsamości, czy aby nie tracimy swojego poczucia, kim jesteśmy i czy potrafimy dalej decydować o sobie. To są pytania, które stawia Stanisław Lem. I myślę, że poniekąd ku przestrodze, bo nie wiadomo, jak ten świat się potoczy za pięćdziesiąt czy sto lat.
Czy tworząc ten spektakl znalazł pan receptę, może nawet nie receptę, ale odpowiedź na pytanie, jak bronić się przed tą cywilizacją?
Na pewno trzeba być przytomnym i świadomym tego, co dzieje się wokół nas. Stanisław Lem w tym spektaklu, który jest poniekąd apokryfem, bo nie jest to realizacja żadnej z powieści Lema, ale wątki zaczerpnięte z różnych jego książek, Jest kimś w rodzaju antyutopisty, można by go postawić obok Huxleya czy Orwella, czyli kogoś, kto mówi o tym, że ta przyszłość może być niekoniecznie pozytywna, niekoniecznie może się rozwijać w dobrym kierunku. Myślę, że świadomość tego, kim jesteśmy, świadomość tego, jak będziemy się rozwijać, świadomość tego, jak zmienia się nasze otoczenie, jest takim hamulcem bezpieczeństwa dla nas.
A czy myśli Pan, że rzeczywiście dzisiaj żyjemy w takim odhumanizowanym świecie? Czy rzeczywiście jesteśmy w szponach tej cywilizacji?
I tak, i nie. Proszę sobie zadać pytanie, ile godzin dziennie spędzamy w wirtualnym świecie, ile godzin dziennie spędzamy na Facebooku, ile godzin dziennie spędzamy e, pracując z komputerem i tak dalej. Myślę, że sporo. Myślę, że trudno już sobie wyobrazić komunikację bez różnych zapośredniczeń, ale oczywiście też ta komunikacja służy czemuś pozytywnemu. To są oczywiście przestrogi czasami na wyrost, może trochę ponad miarę, no ale od tego też jest sztuka, żeby, żeby penetrować ten świat, żeby pokazywać jego różne takie złowróżbne skutki i myślę, że to robi Stanisław Lem. Ja mam nadzieję, że tak się nie stanie, mam nadzieję, że ta cywilizacja będzie czymś, co będzie nas zmieniać przede wszystkim w pozytywnym kierunku, aczkolwiek to, co najciekawsze u Lema, to nawet nie te wynalazki, które on wymyślił kilkadziesiąt lat temu, zanim one zaczęły funkcjonować w naszym realnym świecie, ale namysł nad tym, kim będziemy za pięćdziesiąt sto lat, jak będą się zmieniały relacje między ludźmi i wreszcie, czy człowiek przyszłości będzie jeszcze człowiekiem, czy kimś już zupełnie innym, jaka będzie istota natury ludzkiej. I tutaj ten Lem filozof, myślę, że jest kimś niezwykle istotnym i nowoczesnym.
Czy tworząc ten spektakl chciał nas Pan bardziej przestrzec, czy może na przykład zmobilizować, zachęcić do myślenia nad tym, co, co dzieje się wokół nas?
Myślę, że jedno i drugie, i taka pewnie jest rola antyutopistów. Z jednej strony pokazują, że ten świat może zmierzać w stronę e, złą, e, a z drugiej strony pokazać, że przecież tak nie musi być. Sam Lem był w swojej twórczości dwoisty, bo z jednej strony był zafascynowany niewątpliwie postępem technologicznym, był fantastycznym futurologiem i, i wymyślał naprawdę wiele wynalazków, które dziś już są częścią naszej rzeczywistości. Z drugiej strony pokazywał, że ta nowa technologia może bardzo zmienić świat, może zmienić też nas. W związku z tym może też się obrócić przeciwko nam.
Jakiej reakcji widza życzyłby sobie Pan po tym spektaklu?
No, przede wszystkim liczę, liczę na zrozumienie, ale też na to, że będzie współodczuwał z tym spektaklem. Pokazujemy człowieka przyszłości. Lem nazywa ich lepniakami. To jest rasa ludzka, która została pozbawiona samodzielności, została pozbawiona mocy decydowania o samym sobie, a roboty, które zaczęły się opiekować ludzką rasą, stopniowo, krok po kroku zaczęły przejmować nad nimi kontrolę. Z drugiej strony widzimy tam Jona Tichego, to jest taki bohater naszych czasów, ktoś, kto przybył z teraźniejszości w przyszłość. I cóż on robi? E, ukazuje tym letniakom prawdę o tym, że tak naprawdę są brzydcy, że, że są stymulowani e, halucynogenami, narkotykami, a w rzeczywistości są e, grubi i bezwolni. I cóż ten e, Ijon Tichy robi? Po odkryciu tej prawdy, po wywołaniu rewolucji opuszcza ich i wraca do swojego czasu. No to jest taka interwencja bez odpowiedzialności. Myślę, że coś, co my dobrze do-, znamy w naszej rzeczywistości.
To prawda. Dziękuję panu pięknie za rozmowę i życzę wielu kolejnych wspaniałych spektakli z tak wspaniałą publicznością jak ta w Londynie.
Serdecznie dziękuję.